Urodziłeś się w klatce, której nie wybrałeś. Nie znasz wolności.
Każdy dzień to drony nad głową. Żołnierze przy bramie. Nocne naloty. Twoja wioska wymazana z mapy. Twój dom odebrany. Sąsiedzi grzebani w gruzach. Szkoła zrównana z ziemią.
Woda truje. Elektryczność miga.
To nie jest pokój. A twoje cierpienie nie ma znaczenia.
Masz być cicho, kiedy cię bombardują!
To nie jest pokój. Wiedziałbyś, czym różni się obrona od okupacji.
Jeszcze Palestyna nie zginęła.
Nie zginęła, póki my żyjemy.